Siemanko w kolejnym odcinku. Jedziemy rozładować to, co ładowaliśmy w piątek, czyli kosmetyki na Dokowna. No i godzinka szósta rano, przekroczyłem właśnie granicę, dobiłem się do dwupasmówki i tak, no będę tam mniej więcej za półtorej godziny, czyli siódma trzydzieści naszego czasu. Wiem, że tam szybko w miarę idzie, co mi pasuje, bo dzisiaj mam troszkę spraw do ogarnięcia na mieście, no i wracam na pusto. Jutro mam załadunek w Suwałkach, płyty, już raz tam byłem, albo dwa. No i będziemy zaczynać powoli ten tydzień. W tym tygodniu wypada jeden kółko, będzie też wypadał niedzielny wyjazd, więc jak to raz w miesiącu, no. No powiem wam, że pół godziny straciłem w tym korku, takie zatwardzenie dosyć mocne było. Mogłem jechać na tamę, ale tama tak samo zblokowana była i no nie ugrałbym za wiele, a tam jeszcze tonaż na trzydzieści ton, więc wiecie, no tam niby nie zdarza się, że stoją, ale może akurat być ten dzień, żeby stali i co. I lipa dwieście euro mandat. Więc dojeżdżam na godzinę, no ósma pięćdziesiąt czasu litewskiego. Pół godzinki, bo wcześniej pokazywało mi, jak Kowno się nie za zabiło. Pokazywało mi, że piętnaście po siódmej będę, też nie pamiętam, od której ta firma, może jeszcze zamknięta, może akurat się wstrzelę, nie pamiętam. No i dobrze, ktoś wyjdzie czy nie wyjdzie? Kurwa, tylko lód pęka. A, z tej strony chyba nie zobaczę, bo... No nie, bo przeszkadza budyneczek. Ale papierki wrzucę i zaraz się, się okaże. Dobra, papierki dane, chyba bez roboty. Papierki dane, pusta rampa, elegancko. Jak fajnie pójdzie, to kawy nawet nie wypiję. Także wiecie jak jest. Te rampy trochę przekichane na megę. Trzeba troszkę kombinować. Ale i tak nie ma najgorzej. Ale wali słońce. Wzięli się od razu do pracy, więc ja tutaj podejrzewam, że pół godziny i to będzie rozładowane. Fajnie, fajnie, bardzo ciekawie, elegancko, haj. Haj! Rozładują, godzina ósma rano, ósma trzydzieści wyjadę, więc dziesiąta, dziesiąta trzydzieści na bazie, dobrze, bo muszę cztery miejsca podskoczyć. Muszę zawieźć motocykl do mechanika, ponieważ cieknie mi prawa laga, już simmering jest do wymiany. No i przy okazji klocki mi zmieni, jak już będzie z tyłu. No jeszcze może nie czas, ale już przydałoby się wymienić, więc od razu to zrobi. Muszę do urzędu miasta jechać, tą B M kę co sprzedałem, muszę w końcu załatwić temat. Muszę jeszcze w jedno miejsce, o którym nie mogę wam powiedzieć, i jeszcze w jedno miejsce, o którym też nie mogę wam powiedzieć. Więc jest co robić. Poniedziałek nazbierało się tego trochę przez weekend. W piątek nie miałem kiedy, bo zjeżdżałem z Polski. W sobotę miałem podstawić motocykl ogólnie do mechanika, ale mówi dobra, fajna pogoda, ja tam jadę z rodziną, to no w sumie ja też byłem, więc się nie dziwię. Mówi w poniedziałek z tej Litwy zjedziesz, to tam Dzwoń, ogarnie się temat. Przygotowania do sezonu trwają. Jeszcze nie malowałem. Nie ma jeszcze takich, takiej pogody, można powiedzieć. Ten garaż nie jest ogrzewany, więc tam jest zimno. Nie można lakierować w takim zimnie. Mógłbym dać do kolegi, ale on też zajebany robotą, więc dobra, nie będę, myślę, się zwalał. Mówi, że może przy, mogę przywieźć mu na, na polakierowanie bezbarwnym już, ale to też nie wie, kiedy by to zrobił. Więc tak. No i co? Kawy może z pięć łyków, bo gorąca, mleka nie mam. ósma osiemnaście rozładowany. Stawić jak to się jechało na ten most, bo ja nie będę w te kowno się wbijał na pewno. No, dziesiąta na bazie akurat. No, ósma dwadzieścia, proszę bardzo. Ciasno tutaj troszkę, ale nie ma tragedii. Dziesiąta na bazie, luks. Tylko teraz papierki chwycić. No i jutro jedziemy w to jedno kółko. Zobaczymy, jak z tym załadunkiem będzie w Suwałkach. Może nie będzie źle. Tu sobie stanę. Tam do biura się idzie. Moto pod kocykiem, bo musi być pod kocykiem. Eee, jadę do majstra, muszę postawić moto, bo mi puszcza olej, prawa laga. Przy okazji mi klocki z tyłu zmieni. Klocki jak klocki, ile to zmienić, nie? Ale z lagą nic nie zrobię, no bo nie mam sprzętu, nie mam podnośnika, nic nie mam. Jak olej cieknie na oponę, to można się zdziwić na zakręcie. Zobaczymy. Jest jeden stopień, zimno trochę. Zobaczymy. Zobaczymy, jak maszyna odpali.
Jest ta stara owiewka, o której mówiłem. Tutaj nie ma części, jest ułamana. O. Ale zostawiłem. Fajna ozdoba. Dobrze, że blisko mam około pięćset metrów do mechanika, więc jest niedaleko, więc myślę, nie będę ubierał kombinezonu. Kurtkę miałem nałożyć, ale chłodno by było wracać, bo kaptura nie mam ani nic. No, kombinezon. Więc wiecie. Wiecie jak jest. Jadę na chatę. Soboty będzie. Do wymiany jest laga. No i te klocki z tyłu od razu zrobił. Sprawdził napięcie, czyli napięcie jest w porządku, nic tam nie dolega. Myślałem, że regulator napięcia jebnięty, ale nie, nie jest. Sprawdził napięcie, wszystko gra, więc będzie naprawiane. Jeden koszt odpadł. Siemanko, kolejny dzień transportowy. Ole kurde, zimno dzisiaj. Boks z kurczakiem, ryżem i warzywami. Fajna porcja, sałateczka. A mówiłem, że będę takie robił. Na razie robić kawałek długo. No, jestem na wulkanizacji. Równają mi ciśnienie w oponach. No i nie było źle. Na napędowy tam było siedem i pół bara. Dawno nie sprawdzany, więc jakoś tam drastycznie nie spadło. A w naczepie we wszystkich po osiem, także tam, także tam niedużo, nieduże spadki. Mamy tutaj taki zaprzyjaźniony warsztacik. Pewnie ten, kto zsuwał, kto dobrze kojarzy tą wulkanizację. Dobrze, dobrze tutaj robią. Dobrze jest, naprawdę dobrze chłopaki robią. No, stałem tutaj z nimi, gadałem, ale kurde nie, no idę zakupy rozpakuję, bo zimno jest. Oni tutaj cieplej ubrani niż ja. No i co, i będziemy jechać zaraz na załadunek tutaj płyty w Suwałkach. Aktualnie jest dziewiąta piętnaście. Jadę od razu tutaj, zatankuję na stacji. No i pojadę zobaczyć, o której mniej więcej tam będzie załadunek, ale podejrzewam, że też tam trzeba będzie swoje odstać na tym załadunku, bo tam zawsze jest kolejka i się nie przeskoczy. No i dobra, przyjechałem pod fabrykę, który dziś osiemnasty. Trzeba wypełnić, że się jest. E, data pięć, firma transportowa. cztery, pięć aut. Ten gościu się odpalił teraz, to Litwin, podejrzewam, że będzie teraz wjeżdżał. Trzy auta akurat ładują, dwa chyba są załadowane.
Więc jeżeli tutaj Litwin wjedzie, ktoś tutaj też jeszcze stoi, no to trzeba czekać, czyli trzeba zjeść śniadanie. Trochę zmodyfikowałem tą sałateczkę, bo dodałem jeszcze awokado do tej sałatki i szczypiorek. Jeszcze cebulę dałem. Nie jest taka bardziej na wypasie dzisiaj. Hmm. Córka nie chciała zjeść wczoraj mięska, to też wrzuciłem. Montowałem film i właśnie dostałem telefon, że zapraszamy na załadunek. To chyba tylko jeden wózkowy dzisiaj ładuję. Odjebałem trochę, wam powiem tutaj. Dwie godziny plus godzinę tam, trzy godziny jestem w plecy, jest godzina trzynasta zero zero. Warszawy nie przejdę, nie ma szans. Ekologia, kurwa, gdzie jest ekologia? Ja pierdzielę, trzynasta sześć, wyjeżdżamy. Ale późno wam powiem. Normalnie masiakiera, masiakiera. No nic, ale patrzę tak po czasie, no to nie będzie źle. siedem godzin do Kępna teraz, bo tam koło Kępna mam gdzieś zrzutkę dokładnie w Bralinie. Nie byłem tam jeszcze, ale podobno jest tam ciasno z tego, co tam kiedyś słyszałem. Ale to zobaczymy na własnej skórze. Nie będzie źle, patrzę, jak trzynasta wyjadę, no to dwudziesta druga na parkingu akurat. Akurat człowiek do spania pójdzie. Więc no. No, miałem tym jeździć. Miałem tym jeździć. Płacili mi sześć tysięcy. Chcieli zapłacić, ale to za mało. Także wyruszamy w rejs.
Tego chuja z tej skani, gdzie on kurwa?
Kurwa, Wiesz, on chce zaimponować dupie, siedzi kurwa na prawym siedzeniu, wiesz, wielki driver.
Zobaczcie, jaki korek wypierdzielony jest. Masakra. A się zastanawiałem, czy na kanie może nie zjechać. Pauzy zrobić, ale myślę, nie no, trzy czterdzieści jeden mam wyjechane.
Tutaj przed tunelem jakoś do ósemki nie można objechać, czy, czy nie da rady dużym? Legala na ósemce jest to samo. Od pierwszej szklarni aż do Konotopy zajebane, bo tam dwa wypadki.
Ale myślę, nie no, wyjechane.
O, Kalunio Mariusz się odzywa, proszę bardzo, i wyprzedził mnie, cholera no.
No. Nałożę, możesz powtórzyć?
Środkowy idzie czy nie? Bo tu Nie wiem, na który idzie. Jeden jedzie, drugi stoi, kurwa. Jeden...
Myślę, nie no, trzy czterdzieści jeden, jeszcze na Baranów dojadę. dwadzieścia cztery minuty pauzy mi wyszło, wiecie. To jest kurwa, o, patologia. Po chuj to się pchać i samych siebie blokować, ja nie wiem. Trzy pasy w ogóle tutaj stoją. Podobno prawy tylko idzie, ale wiecie, no jest taki natłok osobówek tego wszystkiego. Jeden, dwa i trzeci nasz. To wszystko stoi. No nic, posłuchamy sobie radyjka. A ja na skoka robię pauzę, no bo co innego. No dawaj się wciskaj, to się wciskaj.
Hejka tu zmywarka z D. Ja umyję. Hejka tu zmywarka z D. Patelnię.
Jakby to zabrzmiało po litewsku. Łabas kutas, łabas litas, łabas ritas. Witam kolejny dzień. Kładłem się wczoraj z bólem głowy. I z tym bólem głowy wstałem. Przyjechałem na parking wczoraj w godzinie dwudziestej drugiej piętnaście. Tak mnie głowa bolała. Wczoraj w ogóle męczący ten dzień był, dwie godziny w korku. Na czternaście godzin równo tutaj przyjechałem. czternaście godzin w ciężarówce. Niech ktoś mi powie, że praca kierowcy to tylko siedzisz i tylko jedziesz. Siedź na dupie i jedź czternaście godzin. Wtedy pogadamy. Oj, kawka, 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 kawka. Ale ten, kto choć trochę ma oleju w głowie, takiego stwierdzenia nie powie. A ten, który jeździł, jeździ lub ma trochę oleju w głowie, powiem, będzie po prostu współczuł. Muszę zobaczyć, gdzie w tym Bralinie tutaj dokładnie jechać. Stanąłem tutaj na tym parkingu, no bo najlepiej tutaj stawać. Się tutaj blisko zrzutkę. O, Bralin. Dan. Da Grasso. Sowa była? Chyba, chyba tak, no. osiem kilometrów. No, także osiem kilometrów i na miejscu. Czekam, aż mi pauza wyjdzie, bo jeszcze osiem minut. No i dobrze, dojeżdżam do tej miejscówki. Za trzysta metrów skręt jakiś będę tutaj miał. Chyba tutaj.
Boże święty, matcuchno kochana. Ale żeśmy się na minę wpierdolili. Jak to się mówi. Byłem tu na chwilę. Chwilę jak motyle. He, he. Nie, jest wyjeżdżony przez ciężarówki. Ewidentnie wyjeżdżony przez tiry. No i co? No i wjeżdżam, bo tu chyba tyłem się nie wjeżdża, nie wiem. Ale jaja. Widzicie, jakie plusy mieć taki domek z kawałkiem podwórka. Można sobie płytami handlować. Strasznie tak straszyli, że o, strasznie mało miejsca. Znaczy ja wiem. W miarę sporo. No i co? I spoko, powiem wam. Tylko kurtkę wezmę, bo chłodno z rana. E, spoko pod tym względem, że się rozpina kierowników. W porządku ludzie. Oh, to się szanuje. To ja meliną wszystko. Tu nie przyczepa tam. No. Miejsce jest, kazał mi tak po skosie się ustawić, tak jak wjechałem, to mówi: dobra, może być. Jakoś to idzie. Osiem paczek takich mam. Więc no. No i miejscówka zajebista. Dawaj prądu. Eee, no. Jedziemy ładować się meblami. Było wcale tak źle. Zajebiście. Ile mi tu zajęło? czterdzieści minut. No spokojnie.
No tak tylko tutaj ten wyjazd, ten wjazd, patrzę tutaj tak ciasno, ale... Czy to jest tragedia? No nie. Także lecimy się ładować. Nie wiem, o co tu chodzi, ale film zmontowany osiemnaście minut, więc film z Litwy będzie oddzielnym filmem, bo to już za dużo chyba wyjdzie. I co? Połączę to z vlogiem, bo jutro jadę na Litwę, pewnie będzie jakiś załadunek, to połączę to pewnie z jakimś vlogiem, z odbieraniem motocykla czy coś. I co? I nie wiem, kurde, mam trzy czwarte naczepy załadowane, jedno przęsło wolne. I nie wiem, czy oni skończyli, czy coś, brama zamknięta, yy, rampa, cholera wie. Czy ja już, czy nie? Tak odjeżdżać to tak raczej słabo, nie wiem, kurde, nikt mi nic nie powiedział, że jestem załadowany. Idę zaraz na magazyn pytać. Za pięć jedenaście. Też mi troszkę zeszło tutaj. Byłem tutaj ósma trzydzieści, no to tak długowato wam powiem, jak to się mówi potocznie, długowato. Gdzie jest ten drugi kabel? A jak ty tu wlazł? No, wyjeżdżamy jutro Wilno, ale to pewnie będzie oddzielny odcinek z tego Wilna, ponieważ już tutaj wyszło całkiem sporo, więc nie wiem, jedziemy, zobaczymy, co po drodze się wydarzy i będziemy myśleć dalej, ale pewnie będzie drugi odcinek z Wilna, plus jakiś, nie wiem, vlog spoza pracy, między innymi odbiór motocykla. Się zobaczy się.